Cześć. No wczoraj był gorący temat o nowych rozliczeniach. Wielu twierdzi, że to się będzie super opłacać. No ja bym tutaj zwrócił uwagę na ten zaznaczony akapit na temat tego, że prosument, jeśli nie wykorzysta zgromadzonych dla danego miesiąca kalendarzowego środków odpowiadających wartości energii wprowadzonej do sieci w tym miesiącu w okresie kolejnych 12 miesięcy kalendarzowych, te niewykorzystane środki stanowią nadpłatę, która będzie mu zwracana, a wysokość tej zwracanej nadpłaty nie może przekroczyć 20% wartości energii wprowadzonej do sieci w miesiącu kalendarzowym, którego dotyczy zwrot nadpłaty. Czyli to, ile jakby będą mogli nam wypłacić, będzie zależało od tego, jaki to jest miesiąc rozliczeniowy i od produkcji bezpośrednio. No, to jest taki nie do końca precyzyjny ten zapis tutaj, ten ostatni paragraf. Reszta się zgadza. No, wprowadzamy energię bez opłat przesyłowych, OZE, kogeneracyjnej, akcyzy i VAT-u. Natomiast z powrotem już musimy te opłaty uiścić. I przygotowałem sobie taki przykład, taki scenariusz dla przykładowego miesiąca września. Chciałem go przedstawić. Mamy taką historię. Oddajemy do sieci po cenie hurtowej średniej z danego miesiąca. Ja przyjąłem 400 zł za megawattogodzinę. No to jest taka, to i tak jest wysoka cena. Wiem, że niektórzy się mocno zaaferowali, dają nawet cenę 580. Wątpię, żeby średnia taka była, a przynajmniej nie zawsze. I tak, wysyłamy 400 kWh do sieci po tej stawce 40 groszy za kilowatogodzinę, to jest 160 zł w tym depozycie. Idziemy dalej, koszty dodatkowych kosztów nie ma, tak jak wspomniałem, nie ma opłaty sieciowej, nie ma akcyzy, nie ma podatków. I punkt czwarty, zużycie za dany miesiąc. Załóżmy, że zużyliśmy 300 kWh i tyle musimy dokupić. I zapłacimy tutaj już za przesył i te wszystkie inne opłaty. Tu następuje bilans, energię, którą wprowadziliśmy do sieci, odbieramy z naszego depozytu, ale po stawkach z naszej umowy konsumenckiej. I finalne rozliczenie. I tutaj ten zapis dla każdego z 12 miesięcy. Nie możemy przekroczyć 20% naddatku energii wprowadzonej do sieci, do tego naszego zwrotu. Ale o tym troszeczkę później. I idąc dalej, dobra, teraz sobie zrobimy jakieś założenia, jak płacimy za prąd. Tu taki przykładowy oczywiście rachunek, 45 groszy energia czynna, 20 groszy przesył, OZE, kogeneracja, nie mam pojęcia, załóżmy 1 grosz, może to będzie więcej, pewnie będzie więcej, akcyza 10 groszy od kilowatogodziny i podatek VAT 23%.
Tutaj ja mam podobne kwoty na swoim rachunku akurat, ale wiadomo, inny operator, inna taryfa, może to jakoś się inaczej przedstawiać. Na pewno nie będą to takie same wartości kwotowe. No to spójrzmy. Mamy wprowadzone do sieci 400 kWh w depozycie. Musimy dokupić 300 kWh, bo tyle zużyliśmy z sieci. Ponosimy te dodatkowe koszta, przesył OZE, kogeneracja, VAT i akcyza. I finalne rozliczenie miesiąca. Tutaj mamy, dalej widzimy te stawki dla referencji i po prawej stronie na czerwono tak. Mamy 400 kWh po cenie 40 groszy za kilowatogodzinę, średnią dla danego miesiąca 160 zł w depozycie. To mamy jakby na swoim subkoncie, czy jak to tam sobie chcemy nazwać. Więc przy tym scenariuszu, że musimy odkupić 300 kWh, zostaje nam w tym depozycie 100 kWh. Załóżmy, że tam nie było nic. A odebrać możemy maksymalnie 20% wartości, ale o tym za chwileczkę. I więc tak, depozyt 160 zł, pobieramy 300 kWh, mnożymy te 300 razy sumę tych opłat, czyli razy 31 groszy i mamy 92 zł. Tyle już na dzień dobry musimy dopłacić za przesył i wszystkie te opłaty poboczne od energii, którą my wprowadziliśmy. To już jest podstawowa, moim zdaniem, różnica w stosunku do poprzedniego systemu. To jest jednak całkiem spora kwota, jakby nie patrzeć. I teraz tak, no po tym odliczeniu tych 92 zł zostaje nam w depozycie energia o wartości 67 zł 90 groszy. I no zaznaczono tutaj strzałeczką, tak, tyle mamy w depozycie, ale odebrać możemy tylko maksymalnie 20% energii, którą wrzuciliśmy w tym miesiącu do sieci. Wrzuciliśmy 400, więc możemy odebrać 400 kWh, czyli 160 zł, więc kwotowo możemy odebrać maksymalnie 20% od 160 zł, to jest 32 zł. Czyli od tych 32 zł zapłacimy jeszcze podatek, czyli zostaje tam niecałe 25 zł. Tyle możemy odebrać. Nie wiem, jak to się ma niby odbywać. Będziemy dostawali przelew od zakładu energetycznego? Nie mam pojęcia. No niemniej jednak, no, z tej kwoty w depozycie, z tej wartości energii nadal nam zostaje 35 zł około. I to zostaje na poczet kolejnych miesięcy. I to by się jakby zgadzało z tym, co oni mówią na temat tego środka zaradczego, żeby ludzie nie przewymiarowywali instalacji. No jeżeli ktoś przewymiaruje jakoś potężnie instalację, to ten depozyt będzie mu narastał, narastał i no nigdy nie będzie w stanie tego odebrać. Chyba że nagle drastycznie zwiększy zużycie, tak? Dołoży jakichś odbiorników, nie wiem, założy pompę ciepła albo coś, co po prostu żre dużo prądu. Będziemy mieli do tego dostępu, zamrożona kasa, tak? Krótko mówiąc.
I teraz no tutaj w tym przykładzie mamy akurat taki miesiąc, w którym produkcja dla instalacji 5 kWp to jest taki wrzesień, można powiedzieć, albo słaby sierpień, jeśli chodzi o to, jak dostarczamy. A co natomiast, no weźmy taką sytuację, gdy mamy na przykład grudzień. Wyprodukowaliśmy 100 kWh, pobieramy te 300, dodatkowo z sieci, no znowu płacimy te koszta przesyłu powrotnego. Mamy coś już w depozycie, tak? Od września do grudnia coś tam się jeszcze odłożyło, więc pewnie mamy trochę więcej. Albo po prostu zużywamy tą energię, która została, te 35 zł, które nam zostało w depozycie, idzie wtedy a konto następnych miesięcy. Ja bym to tak rozumiał. I to dalej jakby ma sens pod kątem tego, że no summa summarum na przestrzeni roku, jeżeli mamy instalację nieprzewymiarowaną, to nam się to zepnie, tak? Owszem, w porównaniu do obecnego systemu, no główna różnica, jeśli chodzi, jak ja to widzę, no główna różnica leży w tej cenie powrotnego przesyłu energii. I to jest całkiem spora kwota i ten system, on się może opłacać, ale nie będzie się opłacał tak jak obecny, według mnie przynajmniej. Poza tym jest on uzależniony od ceny hurtowej, a może być tak, że cena hurtowa będzie 280 zł, więc będziemy mieli niski ten depozyt, a nasza cena dla konsumenta będzie nadal wysoka. Nie wiem, tak dla mnie to wygląda. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Wiem, że inni, którzy się tą tematyką zajmują, mają inny pogląd na ten temat. Natomiast no, nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek miał w uważaniu i w poważaniu to, żeby prosumentom było dobrze. Raczej nie po to jest robiona nowelizacja. I de facto ograniczy to sensowność przewymiarowywania instalacji. Jeżeli zablokujemy kasę na subkoncie, kasę czy energię i nie będziemy w stanie tego odebrać, to kto zyskuje? No nie my zyskujemy, zyskuje tylko zakład energetyczny. Jeszcze taka jedna sprawa, no, akumulujemy energię, tak, ona ląduje na subkoncie jakby kwotowo, ale no, tam było w tym artykule wspomniane również o tym okresie rocznym de facto, więc uważam, że taka energia będzie miała jakby ważność 12 miesięcy. Jak przez 12 miesięcy nie wykorzystamy, to przepada. Jeżeli ktoś będzie miał dużą nadprodukcję i będzie miał to ograniczenie tego odbioru tylko 20% od wprowadzonej, no to nigdy tego nie wykorzysta w całości i będzie stratny chociażby przez to, że ten depozyt będzie mu się zmniejszał, będzie po prostu no, przepadał, krótko mówiąc. I podsumowując, moim zdaniem w porównaniu do obecnego prosumenta, przy tej jakby dosyć dobrej cenie 400 czy nawet 500 zł za megawattogodzinę rynkowej, To będziemy mieli jakby system opustu 40-50% w porównaniu do tego, co mamy obecnie, tak jakby porównując. Będzie on według mnie mniej korzystny. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Ja po prostu uważam, że no nie ma co ludzi podpalać na to, że będzie można wielkie biznesy robić i nie wiadomo jakie zyski na tym. Chyba nie tak to działa i chyba nie taki jest cel tych, którzy ustalają zasady. Pozdrawiam, to tyle. Dzięki.